No siema, z tej strony Potworek KR. Dzisiaj to jest mój pierwszy odcinek na tym kanale i dzisiaj sobie gramy w Angry Birds Go, czyli w grę, którą usunęli ze sklepu Play. Ale ja to kiedyś grałem, jak byłem młodszy, więc postanowiłem wrócić do tej gry i zainstalować sobie przez Google. Pyk, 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 pyk. Jedziemy. Siu. Jestem dobry w tą grę ogólnie i mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał, więc zostawcie lajka. Like musi być zostawiony. Subskrypcja obowiązkowa. Oraz komentarz hashtag Angry Birds Go. Więc tak. O nie, ścigamy się z jakimiś gnomusiami pomocy. <laughs> Trafiłem go. Ja lubię się z nimi bawić, a szczególnie z tą Stellą. Oj, czy jak ona tam ma? Stella, Stella, tak, dobrze. No bo, no nie wiem, no. Nie wiem, no po prostu nie mam co do was gadać. <laughs> Więc wiecie, jak to jest, jak nie masz co gadać. Pomocy! Zbieraj. Zbieraj. No, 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 no. Siu. W ogóle zapomniałem ulta użyć, nie? Nie wiem, jak to się nazywa. Super doładowania zapomniałem użyć. Ale trudno się mówi. No, trudno. Dobra. No i lecimy z kolejnym wyścigiem. Pyk. Nara. <laughs> O ja cię śpierdziula. Jezus. Co tu się dzieje? Ja, ile ja mam monet. W ogóle tą grę usunęli ze sklepu Play, więc można tylko pobrać ją na Google Play, więc nie ma już multiplayera, ale chyba kiedyś było i dajcie znać w komentarzu też, czy pamiętacie jeszcze tą grę. No, no, no. Aha. Dobra, dzięki. Ulepszamy Pixon. Nie wiem, czy tutaj... Dobra. Tutaj na razie będzie jeszcze łatwo. Boże, ile już czasu minęło? 3 minuty nagrania. Ja pierdyluś.
Trzecie, może mogę wam nawet wrzucić coś. I will gonna catch you, dobra. Idziemy dalej, widzowie. Nie wiem, dlaczego się tak dla, ale no jakby no żuli kotka to mój ulubiony zwierzak i wow! Ale tutaj jadę, tutaj patrz, patrz, patrz. Tada, tada. O Boże. No, tylko nie. Jedynej rzeczy, której ja nie ścigać się z bombą, bo on jest dla mnie za wolny. Słabe nawet. Ciobie. Oj, aj, aj, aj. Oj, aj, aj. Wiem, dobra. Pójdą hejty pewnie, ale dobra. Postaram się wstrzymać emocje, ale będą hejty. Wiem, bo ja już widzę tylko, ale kit. Nie. No właśnie, no. Ja się staram dobre filmy wrzucać dla was. Na, na, ni, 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 na, ni. Jest. Dzięki. Będę miał szybko 61. Ciu, ciu, ciu. Idziemy. Sonic. To się wytnie. <laughs> No i jedziemy. Siup. O nie, chciałem tam wjechać. Siup. In. Siup. Proszę nie. Dobra. Jest dobrze, jest dobrze, widzowie. Jest dobrze. Mam cały czas jedną postać bez sensu. Nie? Sensu, widzowie.
Bombo. Bombo. Czy bombo? Jak to się czyta? Nie wiem. Bombo. Nie, bombo. Bomba, dobra. Ja pierdziu. Myślę, że dzisiaj zdążymy dojść do takiej skali, albo wiecie co, ostatnie dwa wyścigi. Oni są szybsi. <laughs> Beka z was. Tylko ja tędy mogę jeździć. Hej! No co ty robisz? Jedź, jedź, jedź! Prześcigowują. No powiem wam, że ten wyścig już nawet był trochę ciężki. Jeszcze jeden wyścig i będziemy kończyć. Jedna gwiazdka. Naprawdę. Ja chcę ten. Dobra, czyli pierwszy wyścig na Air i kończymy ODC. Jedziemy, widzowie! Mam nadzieję, że mnie polubicie, bo jestem pierwszy raz na YouTubie. No. Bum! <laughs> Wybuchłem. Patrzcie. O Boże. W ogóle mam tutaj plusiaczka surykatki. Dzisiaj byłem w zoo. Zoo. Proszę, proszę, traf arbuza. Jest. W ogóle w tą truskawkę tam nie da się trafić. Wiedzieliście o tym? Pyk. Zbieramy. Siu. Będą hejty, ale dobra. Siu, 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 siu. Speedrun. Na chwilę wam puszczę muzyczkę. Nie słyszę. Było. <gasps> Nie, bombuś! Nie! Co to było? Dobra. Bum! Oj. No i jak widać, trzeba będzie kończyć. No nie, no dobra. Już tam ostatnie niech będzie. Tylko szybko, bo ja nie chcę 10 minut nagrywać. To będzie za długo. Boże, szybko. I tak nawet to ładowanie mi się nie przyda. Ile zostało? No już, tyle tylko.
<laughs> Dobra. Wolę bomba oczywiście, bo bomba jest fajniejszy czerwonego, ale moja ulubiona postać to taki Stella, ta, którą będę zdobywał, ale którą mogę dzisiaj w tym odcinku zdobyć, to jest bomba, ale mam nadzieję, że mi się poszczęści i kiedyś dojdziemy do ostatniego taka. A teraz was żegnam, widzowie, i do zobaczenia, pa!